Witam was serdecznie na moim kanale, z tej strony MG. Dzisiaj wam pokażę w krótkim materiale, co się działo w ciągu 4 godzin po wipe'ie. Jak wam się podoba materiał, zostawcie łapkę, suba, elo, intro.
Dole.
Durniu jebany.
Zabrał go ktoś czy nie? O, to easy.
Na pewno nikt go nie zebrał? W którym miejscu? Mów. Ale to
Na końcu. No i chuj. Po meteorze, bo on na reda spierdoli.
nie spierdolę.
Ja biegnę. Tylko ten gość mi się nie oświetla. Biję go, biję go. Wystarczy, że go traficie, ej. Biję go.
Dostał głowę.
Kurwa, też go trafiłem.
Gdzie mam postawić totem?
Gdzie tam? Nie musisz, to biegniemy. Tam się będzie nudno.
Gdzie ten meteoryt jest?
Ale kurde, w idealnym momencie w tym samym strzeliłem co kapi, nie? Też go trafiłem.
On to ma bazę, tak?
Pompa do...
Stawiam totem.
Nic bardzo cennego.
Deto nie ma żadnego. Może, że tam coś jeszcze zostało. Bo raczej się nie zebrał ze wszystkim.
Gdzie on wybuchł?
Macie pompę drugą?
Słabo mu zajebałem, co?
Wiem jedno. Tam.
Ale tu jest czat fajniejszy.
Dzidy nie mam.
Nie wiem czemu, ja lubię ten czat.
To łap w zęby, dobra?
Tam gdzie się światło świecić, pchać murzynki. Yeah!
A dasz mi tam odrodzenie, bo ja nie mam bazy.
Nie, pchoj, pchoj, mocniej, mocniej.
Oni ci w drugą stronę będą pchać pewnie.
Nie w tą stronę, baranie!
No mówię.
Co za baran, ty! Nie nadaje się na murzyna. Trzeba zabić murzyna. O, spierdolił murzyn. Nie wchodzimy do żadnej bazy. My po prostu musimy wepchać tego wraka pod górkę. Ogarniacie?
Ja wchodzę! Dawać mi tu do tej bazy, czyja to? Już moja, elo. No tu pod tą bazę pchaj.
Napierdala.
Pod tą bazę tu.
Na górę!
Pod tą bazę pchaj.
Ja wychodzę i idę budować garaż.
Dawaj, tu pod tą bazę. No.
Zbierzcie mnie szybko, zbierzcie mnie, zbierzcie mnie.
Kłami do ściany, kłami do ściany.
Zbierz mnie.
Kilo ktoś zajebał.
Ja wziąłem kilo.
Murzynki, nie bazę, nie murować, nie bazy.
No do Rajdujemy bazę, dawać. Do bazy.
Bazę
Nie, webshot. Tam do góry!
A co to za murzyny, no? Nie nadajecie się, nie dostaniecie swojej porcji kaszanki.
Uderz. Ej, zabili mnie.
Ja nie chcę nic mówić, ale my się bawimy moim przez...
Ja tak jadę. No pchaj ta, no!
Dawaj do tej bazy. Benzynę, w Squiddy, no.
Benzynę odpol!
Nie mam dzidy. Nie mam dzidy.
G147. No kurwa, nie działa.
Pchaj! Ja chcę jechać! Nie jadę, no. O, ty.
Za gruby jesteś jak wicu.
Nie jestem wcale gruby.
Nie no, chodźcie to tu złożymy, bo mi się to nie chce.
<laughs>
No, Kapi, Kapi, trzeba wyjaśnić typów.
Gdzie? Bo cię zajebę, kurwa, w tą stronę pchasz, do bazy.
Kapi, trzeba wyjaśnić typów, chodź szybko. Ej, patrz, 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 jestem, o kurde.
Co to za pasażerowie na gapę? Ja nie chcę pasażerów na gapę.
No zajebcie go, bo głupie kurwy to.
Wow.
Kapi, chodź tutaj.
Mówię.
Już się w skrzynkach grzeją.
To my.
Dajcie, do góry budują.
To jest.
Idą to przenieść totem, dawać szybko.
Gdzie wy radiecie? Gdzie wy radiecie?
Ej, od góry, żeby nie, tyłem, żeby nie uciekł. To z tyłu czekaj.
Na mentorskim.
Dobra, biegnę.
Żeby tyłem nie uciekaj.
Biorę jedną cekę i lecę.
No, on tyłem ucieknie.
Mam totem jeszcze jeden, mam totem jeszcze jeden.
Czekajcie.
Jakby chcieli zmieniać, to pierdolniemy totem.
Mówię wam, że oni tyłem zeskoczą.
No i ktoś niech tam idzie, jedna osoba.
Skoczył nam ktoś na bazę. White
Dlatego ja idę już tam.
No to zabij go!
style, Aldiś.
Zabij go.
Ale on...
No ale co? No kurwa, wiem, że nie ma przestępcy.
Ja pierdzielę, no zabij go.
Chodźcie tu wszyscy.
Pierdolę.
Idźcie tam we dwóch i tam czekajcie na nich. Oni będą skakiwać.
Ej, z góry będą ten.
Chodźcie tu, kurwa.
A rzucaj mi dynamit.
Było nas 8, jesteśmy 3.
No i dwóch zostaje z tyłu, ja tu biegnę już do przodu.
Ja jestem od tyłu. Ja jestem od tyłu z Holim.
A gdzie reszta? Jest za drzwiami.
Tu wsadzicie? Dobra, ja patrzę z tyłu obok bazy naszej.
Wziął szczękę.
Chodź, Holi.
Jest od lewej, uwaga, od lewej.
Wziął szczękę.
No, no.
Mhm. Widać, Waliu.
Mam autorkę.
Leży.
Masz?
Zbicie ich, bicie ich, ej, dwóch.
U mnie jest totem.
Ucieka! Leży!
Jak?
Bierz temy.
Bicie.
Denis plecy, Denis
Mam autorkę.
Idź do ten.
plecy! Ja
Gdzie jest?
Ja pierdolę.
pierdolę.
Zabił mnie.
Ale wy jesteś kurwa.
Ej, nie ma pierdolę.
No comment.
Ja pierwsze co to autorkę wziąłem.
Ucieka w stronę kuli, typ. W stronę kuli, ze wszystkim chyba.
Ale to jest taki heavy pick na dole.
W stronę kuli. Kurwa. Kropaliście totem?
A jak jest ubrany? Jak jest ubrany?
To biję.
Tak ci dodam.
Zwykłe.
Nie wiem, bo mnie zabił.
Seba, ja ci mówię, że tu to biegnie, tu zbierasz lód.
Spierdalają! Uciekli, uciekli, uciekli! Bo ja totem właśnie biję.
Gdzie?
Jeden poleciał w stronę łuku skalnego. Na je kuli.
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
Mnie typy biją, za...
270.
Nie mają totemu. Drewna ile ty!
Postawili się.
Gońcie ich tam.
Czemu go ktoś torped nie zabił?
No.
Gońcie ich tam.
Leży. Nie miał nic Aldiś.
Nice, kurwa.
Ten cukier spawna co przestawił.
Krycha leży.
No ja...
Cukier tu jest.
Trzy maszyny minę. Trzy maszyny minę mam.
Leży cukier. Mam bora.
Zebrałem wszystko.
Aha, wy żeście... Nie macie wszystkiego.
Gdzie? A zmieniliście totem czy nie?
Nie macie. W bazie jest w pizdu i gościu właśnie zbiera.
Ja mam bora z cukra.
Zmieniliście totem?
I co z tego, że ma...
Zmienił?
Kto do mnie strzela?
Zebrali.
Zabiłem jakiegoś pajaca. Mam maszyny, kolorki.
I lol.
Ja też mam maszyny.
Nice.
Strzela ktoś do mnie z tego.
Mam tu 10 staków drewna, chodźcie, chodźcie.
Totem zbity jest czy nie?
Wszystko mam.
Tak.
Ani nie uciekli z niczym.
Dobra, no i zbierajcie teraz tylko.
Tylko Cukier sobie
MG, dawaj, ja uciekam z nami.
Zmienimy
Uciekli
przestawił spawna.
totem?
uciekli na pewno z czymś.
Mi drewna ile i tłuszczu mam, mam tłuszcz, drewno.
No ja też mam.
Nie uciekli przecież z niczym.
Wybronili jakby tego.
Nie uciekli z niczym. Kto
Czymś na
Z czym?
No chyba
pewno.
czymś uciekł?
widziałem, zabił mnie ktoś jak zbierałem lód, bo uciekał typek.
Denis się zabił, spierdalał gdzieś, chuj wie gdzie.
Ale
W
Mamy burek
nie...
stronę kuli.
jeden, czy nie?
A co tam było? Co było tam, gdzie sobie ty tego?
Co?
On, Denis pozbierał jeden lód i uciekł chyba.
Jakiś
Ej,
Uciekał jakiś
pancho, ej!
wal jakiś
typek i go ten. Zabiłem go.
Macie totem na
Cukier!
cukier.
Cukier!
Skrafcie mu totem. On sobie przestawił tam.
No tu na dole ma, no.
No.
Suń dupę, suń dupę, suń dupę, ej. To po lewej.
No dużo maszyn jest.
Może coś być, bo skoro maszyny mają.
Chyba że na jedną maszynę pikniemy XD.
Na dwie, na dwie są.
A to to i to, jak to pójdzie na jedno.
To to i to.
A będzie gdzie jest totem?
No sprawdźmy.
5 maszyn na jedno to?
Tu jest totem.
No, na jedną morf.
Co oni tu drzwi nie mają? Czy mi się... A dobra, czekajcie. Okej.
Podwójne ściany. A gdzie mają te?
Ale...
To... Gdzie mają drzwi?
No tu jest pewnie totem.
W ogóle usunięte są zobaczy.
Tutaj jest totem.
Ej, patrz, ale...
Tu walnę, co?
Nie, nie, nie. Tu nie ma totemu.
Ej, tu jest pusta przestrzeń, zobacz.
No tu gdzieś indziej totem.
A tu nie ma totemu nawet.
Tu nie ma totemu.
No, zamknij
Za
Czemu?
się.
Typ mnie zabił za
idiota.
To ty jesteś zjebany, aleluja, gadasz na czacie.
bazą, ten bałono.
Ej.
Dobra, leżę.
Jest rak.
Mam dwie ceki.
Po co gadasz na voice czacie, raku?
Co to ja?
Co?
Tu jest totem, na środku.
Plantuj jak chcesz.
Na samym środeczku jest totem.
Na pewno?
Czy teraz rodzi? Cicho. No dobra.
No to ja nie wiem, nie umiem na jedną kamienną.
To nie jest ten typ, to nie jest ten typ.
To nie ten?
Kto umie na kamienną plantować?
Murowane.
Ja
Żeby na jedną poszło.
Plantuj na ziemię.
to bym, wiesz, jak zaplantował, ale dobra.
No ale to jest taki wyższy beton trochę, nie?
Dobra, plantuj na ziemię.
Ale wiesz, że tu będzie jeszcze podwójna. A nie, pojedyncza.
Ale...
Tutaj zaplantuj na to. Tu są drzwi chyba.
No to?
A, rób jak chcesz.
Tutaj dawaj.
No co, że tak?
Nie.
A wywali?
Tak, walnij tak. Walnij jak Squiddy mówi.
Ej, biegnie typek.
Może wywali, może nie.
Dwóch typa.
Chuj tam.
Jolo,
Typa biegnie.
No.
dawaj, pikaj to.
Już walnę tylko typa. Na pizdę.
Patrzcie, z przodu ucieka, ucieka. A, dobra, to lepsze.
Czemu on w grze gada ten gościu tam?
Sorry.
Jakiś od was.
Trzeba patrzeć od przodu.
Co jest? Przed drzwiami.
Biegajcie, biegajcie, biegajcie fast.
Totem.
Jest coś?
Ej, biegnie typ.
Szybko, bij totem, rozwalaj
Jest totem?
To ja!
ten.
A.
Kto mnie bije, ej?
Posuń się.
7 deto!
Ta!
Lol.
Muruj, muruj! Nie, nie da się,
Muruj, muruj to!
Muruj.
kurwa, nie da się, nie da się.
Wiesz to?
Jakieś macy.
Wejdź, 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 wyjdź! Wyjdź!
Mam macy, mam macy.
Wejdźcie!
Odsuńcie się, ej.
Ej, ich nie ma w bazie, słyszycie?
Ich nie ma w bazie,
Dawaj.
Ale jak tu coś przyjdzie, to jest Lipton.
spokojnie.
Nie mam to.
Weźcie autorkę i zbijcie to.
Rozwal to, rozwal to.
Bijcie ich, bijcie!
Autorkę. Zbijcie to po prostu.
Czekaj!
Kto ma klucz maszyny?
Pierdolujemy.
Ja mam, ale... Ja mam tego.
To jest opłaca w ogóle.
Odłóż swe.
Ej, biegną, biegną, biegną do bazy, biegną do bazy.
Z której strony?
Nie, są tej koło naszej wypadówy.
Dobra, zamurowany, zamurowany jest.
Totem zmień, totem, totem, totem.
Od naszej wypadówy ci
Tak, widzę, ale to nie oni.
Mamy itemy na totem?
Macie totem czy nie?
Itemy na totem mamy?
Ktoś ej. Halo.
No tam było full itemów, ej.
Kto ma...
Leżą.
Czekaj, może tu będzie totem jakiś.
Ej, daj to ammo do bolta, kapi.
Masz.
Bo nie mam nic.
To było full itemów na totem, nie?
Otwórzcie nam drzwi po prostu, no kurwa.
To otworzyłem.
Jestem, chodź. Drzwi.
Dziękuję.
Na jedną poszło, tak? To
Tak.
Tak.
mam jeszcze jedną.
Maszyny jeszcze można zrajdować.
Maszyny.
Poczekajcie, walniemy tego Paolo chuja.
No, maszyny.
Mamy więcej cech, tu był bursztyn i były deto.
No to totem!
Otwórz, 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 otwórz.
Otwórz.
To były materiały, no kto to ma?
Zaraz dozbieramy, spokojnie.
Były materiały na totem, czy nie?
No były, było drewno, dużo betonu, na pewno było gliny.
To kto to ma? Patrzcie w tych.
Ja tego nie... Ja się kijam ogólnie.
To jest HS-ów.
Kto ma materiały?
Ja mam glinę i burek.
No to
Dawaj, a masz burek? Ma ktoś burek?
postaw ten totem. Fu, kto zbijał?
Ale nie mam.
Nie totem, tylko crafting.
Gdzie jest workbench?
Tu jest, są materiały, drewno. Ale nie mamy burka chyba ani
To weź jak.
Ja mam burek.
jednego. To postawcie
No.
Ale workbench postawcie.
workbench. Ja już robię
Ktoś biegnie.
No ktoś zbijał workbench, no.
workbench.
Dawaj bencha postawcie.
Ja pierdolę, to jest takie...
Kto zbił workbench?
Nie wiem, ja już craftuję workbench.
Dobra, zrób kolejny. Ja robię. Dobra, craftuję.
Ej, wchodzą do bazy chyba.
HS-y?
To jak mam tu wejść?
Zmieniamy już totem, czekaj.
Nie wejdę.
Workbench dajcie mi.
Jest na hita totem, czy nie?
Już stawiam moje.
Nie, wątpię.
To ja zrobić na hita, żeby był?
Nie, nie, nie rób, nie.
Nie, nie próbuj.
Poczekaj, już postawiłem workbench.
To dawaj.
Ja nie mam autorki.
Jestem.
Weź autorkę.
Ej, zróbmy tu drzwi, wiesz czego jakby młotkiem wjechali, to żeby nie rozwalili innej ściany, żeby nie byli.
Zanim to wziąłem w ogóle, ale jestem idiotą.
Odsuń się. Odsuńcie się.
Dawaj, stawiaj. Masz totem?
Nie.
Drewno.
Młotek.
Weź
Masz drewno
Drewno było
drewno.
tyle.
Już kraftujesz?
7 D to jest, no.
Dobra, przez 10 minut się pyta, kto ma materiał na totem, to nic nie mówicie.
Bo
Dawaj.
Mam
ja gadać nie mogę,
Stawiasz?
totem na sobie.
więc.
Ale
Puśćcie mnie tam, puśćcie mnie.
Dobra, ja biję.
Webik, nagrałeś te rajdy?
No.
A będzie na tubach?
Chyba nie wiem. Nie wiem, może nie wiem. Ej, wsadzimy te maszyny normalnie na to.
Dostał! <laughs>
Dobra.
Zabiłeś go?
No!
Już!
Ale wyrwał bułę.
Nie?
<laughs>
I Holly masz ten, maszyną niszczyć wszystkie te.
Wiem, niszczę.
Nie wbiegajcie tylko na pałę.
Biegam?
Holly, bierz pierwszą autorkę.
Puścić?
Mur.
Iść.
Muruj. A pierdolę. Ktoś to zmurował.
Kto to? Jaki?
Bez sensu murować, bo się nie da, bo ten.
Zamiast... Nic.
Niż to, a my resztę coveruje, bo biegną, ej.
Ej, ej, biegną, biegną, biegną.
Zamurujcie to. Ja to... Kurwa, ja mam to zamurować z młotkiem, oni to zaraz...
Zabili mnie, no.
Ja pierdolę. Mówię, że biegną.
Nice, nice. A ja mówiłem, żebyście tego nie odmurowali. Kto ma młotek? Squiddy, daj mi młotek. No.
Holly, wszystkie maszyny zebrałeś czy ile?
Dwie, bo ktoś resztę zebrał.
Chodź, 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 chodź.
Ja mam jeszcze jedną.
Ale ktoś resztę zbił.
No dobra.
Ja mam jedną.
Czy wszystko są zbite, dobra.
Ja też mam jedną.
Przy trybie.
No to pięć.
Ja mam dwie.
6.
Jak było pięć maszyn.
Mam jedną.
Webik, weź tyle, to pójdziemy w stronę.